Witam. Czym charakteryzują się zbiorniki na paliwo firmy JFC, w jakich pojemnościach występują oraz jaki osprzęt można na nich zamontować? O tym właśnie będzie ten materiał, na który serdecznie Państwa zapraszam. Firma JFC znana jest na polskim rynku, że jest jednym z liderów w zakresie innowacyjnych i bezpiecznych form transportu i przechowywania paliwa. Zbiorniki te spełniają wszelkie normy bezpieczeństwa, mają także atesty Urzędu Dozoru Technicznego, co samo w sobie potwierdza wypełnienie tych norm. My w naszej firmie, w Tolen, montujemy na tych zbiornikach sprawdzony i niezawodny osprzęt znanych marek zgodnie z potrzebami oraz wymaganiami naszych klientów. Jeżeli chodzi o cechy charakterystyczne zbiorników JFC, należy zapoznać się z następującymi elementami. Zbiorniki JFC mają dwupłaszczową konstrukcję, warstwa wewnętrzna zapewnia odpowiednie przechowywanie paliwa, a zewnętrzna chroni przed uszkodzeniami mechanicznymi. Każdy zbiornik w standardzie posiada pojemną szafę na osprzęt zamykaną na kluczyk, co chroni go przed czynnikami zewnętrznymi. Zbiorniki wykonane są z wysokiej jakości polietylenu. Producent daje aż 10 lat gwarancji na szczelność zbiornika, co świadczy o pewności wykonania. Mamy bardzo szeroką gamę pojemności do wyboru zbiorników JFC, w zależności komu do czego są potrzebne. Występują pojemności następujące: 1300 litrów, 1600 litrów, 2500 litrów, 5000 litrów oraz 9000 litrów. Należy przy tym pamiętać, że zbiorniki o pojemnościach do 2500 litrów nie wymagają odbioru przez inspektora UDT, a jedynie wystarczy je zgłosić. Wersja Special jest wersją pośrednią między podstawową a tą najbardziej rozbudowaną. Sercem całego układu jest pompa PUC Panther o wydajności 79 litrów na minutę, zasilana napięciem 230 V. Paliwo do niej jest zasysane poprzez wąż ssący zakończony zaworem zwrotnym z filtrem siatkowym. Na wyposażeniu znajdziemy wąż do oleju o długości 6 metrów, a także standardowy pistolet automatyczny z funkcją blokady spustu, co poprawia komfort użytkowania. Pomiar paliwa zapewni nam licznik Gaiter MobiFlow. Za jego pomocą będziemy dokładnie wiedzieć, ile paliwa zostało zatankowane. Obowiązkowo nie mogło zabraknąć filtra do paliwa chroniącego cały układ, a przede wszystkim pompę przed zanieczyszczeniami. W tym układzie postawiliśmy na filtr Adam Pumps. Wersja Special posiada już czujnik paliwa, Zamontowany w deklu zbiornika. Działa na zasadzie emitowania fal radiowych. Badając poziom paliwa zbiorników, wysyła taką informację do odbiornika, który nam pokazuje ją. Dzięki zasięgowi do 200 metrów mamy duże pole manewru do umieszczenia odbiornika w dowolnym miejscu. Dla zapewnienia wysokiej jakości cały układ jest zmontowany na mosiężnych gwintach i dodatkowo wszystkie połączenia uszczelniamy specjalistycznym klejem. Jesteśmy elastyczni względem klienta i oferujemy możliwość rozbudowania tej wersji o dodatkowe elementy wyposażenia. Możemy zamontować zwijak automatyczny do węża, poprawiający ergonomię użytkowania, oświetlenie LEDowe, co ułatwi korzystanie po zmroku, specjalny zestaw do tankowania tirów z mocniejszą pompą i większą wylewką pistoletu, dokładniejszy licznik paliwa z funkcją pamięci 5 ostatnich tankowań. Zachęcam Państwa do skorzystania z naszej oferty, gdyż posiadamy wieloletnie doświadczenie, a wszystkie zbiorniki składamy samodzielnie w naszej siedzibie w Makowcu pod Radomiem. Bardzo dobra współpraca z marką JFC zaowocowała też tym, że możemy zaoferować je dla Państwa w bardzo atrakcyjnej cenie i szybkim terminie realizacji zamówienia. Zachęcam również do kontaktu z naszą infolinią i jeżeli mają Państwo jakieś pytania, nasi specjaliści chętnie na nie odpowiedzą i podzielą się swoją wiedzą, a także pomogą w doborze odpowiedniego produktu. Kontakt, jak i inne linki naszych produktów znajdą Państwo w opisie tego materiału. Zapraszam wobec tego do Tolen.